Cześć, witajcie na vlogu Lubię Piwo i nie tylko. Dzisiaj odcinek w ramach akcji wspieram, czy wspieramy polski kraft. Otóż piwo Quadrupel MARANATHA z browaru Bednary. To jest z tego browaru, z którego ja pokazywałem pudło z ich piwami właśnie nabyte na specjalnej promocji związanej tutaj niestety z tą ciężką sytuacją, która cały czas trwa. Przypominam, można kupić 20 wybranych piw w cenie 6 zł. No i wśród tych piw, które ja kupiłem, jest belgijski Dark Strong Ale, belgijski Quadrupel MARANATHA. Nie będę opowiadał o tym stylu, gdyż już to uczyniłem przy okazji degustacji quadrupla z browaru Trzech Kumpli, więc jeżeli ktoś chciałby przybliżyć sobie ten styl, zapraszam do tamtego materiału, czy też do poszukania wiadomości w internecie. Teraz przejdę do degustacji tego piwa. Piwo w tym stylu za 6 zł, no to jest to naprawdę, naprawdę okazja. Mamy na etykiecie też właśnie tutaj jakiś taki witraż. Odnosi się to właśnie do Belgów, do mnichów, więc jest to bardzo, bardzo takie płynne nawiązanie. No i mamy z tyłu właściwie, bo to nie jest kontraetykieta, tylko jedna długa, jak to w przypadku piw kraftowych. I oto Maranatha bodajże tak się nazywa, trudna nazwa przez samo H, podejrzewam, że jest nieme. Mój błąd trochę, nie sprawdziłem, co to znaczy, gdyż może jest to jakieś określenie, ale zobaczmy, czy to jest, nie wiem, jakiegoś szczepu drożdży, czy chmielu. Dobrze, MARANATHA to quadrupel, czyli piwo w stylu Belgian Dark Strong Ale. Piwo charakteryzuje się w głównej mocno złożonym smakiem i aromatem, które w głównej mierze pochodzą od słodów i drożdży. W naszym przypadku użyliśmy aż 3 szczepy drożdży, Fermentum mobile. Tak kompleksowe podejście pozwoliło nam uzyskać bogactwo smaków i aromatów, które odkrywamy z każdym kolejnym łykiem w miarę ogrzewania się piwa. Piwo najlepiej podawać w goblecie, czyli w takim kielichu. I ja tu mam goblet, co prawda od browaru produkujący piwo Grimbergen, ale bardzo mi się spodobał. Ten kielich jest naprawdę taki bardzo solidny. Nie widziałem go nigdzie w sklepach, żeby można było go dostać. Natomiast udało mi się na sklepie smakipiwa.pl, gdzie właśnie można kupić zarówno piwo w stylu belgijskim, znaczy belgijskie oryginalne piwa oraz różne szkła.
Co ciekawe, przesyłka, no bo to wiadomo, szkło była tam droższa niż sam kielich. Kielich kosztował 20 zł, przesyłka 25, a na OLX-ie czy na innych portalach można kupić to szkło za 50 zł, czy nawet około 100 zł, bo także widziałem taką cenę. Piwo najlepiej dać w goblecie, snifiterze lub tulipie. W temperaturze 10-13 stopni idealnie pasuje do pieczonych i grillowanych mięs, serów długo dojrzewających i wszelkich deserów czekoladowych, a także na bazie suszonych owoców. Piwo pasteryzowane, niefiltrowane, alkohol 9 stopni, 9%, woda, słód jęczmienny, cukier, chmiel, drożdże. No i należy spożyć przed 2025 rokiem, więc tutaj data przydatności do spożycia jest bardzo długa. Ja sobie stwierdziłem, że skoro jest mocniejsze piwo, jest jeszcze ta wiosna, raz jest cieplej, raz jest chłodniej, nie może ona jeszcze się ustabilizować na jednym poziomie, to stwierdziłem, że czas na premierę mojego balkonu, zwłaszcza że go posprzątałem i mam tutaj zamiar trochę go zaaranżować, bo podejrzewam, że jeszcze przez długi czas balkon może być moim ulubionym pubem. No i w ramach właśnie akcji Wspierałem Polski Kraft, degustacja piwa z browaru Bednary. Mam też teku, aby tutaj rzetelnie ocenić właśnie aromat i smak, ale główna degustacja odbędzie się w tym pięknym belgijskim szkle. No dobrze, to tyle słowem wstępu. Przystępujemy do degustacji. Mam swój niezawodny otwieracz. <clears throat> Delikatne syknięcie, ale już od razu jakieś pierwsze aromaty doszły. Jest lekki wiaterek, więc jest to łatwiej. No, na razie aromat z butelki, wszystko jakby poprawnie. Ja przypomnę, że quadrupel to jest najmocniejsze te belgijskie piwo, tak? Jest double, triple i quadrupel. No oczywiście zwykły jasny blond, ale on też jest mocniejszy niż nasze zwykłe jasne piwa. Jest słodko, ale jest też chleb, są owoce. Jest taka głębia w tym aromacie. Myślę, na razie jest wszystko bardzo ładnie. Nalejemy troszkę do teku. Bardzo ładna, bursztynowa barwa. Nie wiem, czy do końca to będzie widać. Ja mam Raz, że mam balustradę taką bardzo zabudowaną i mój blok jest po prostu też obudowany, tego słońca u mnie jest mało. Ja mimo, że doświetlam się lampą i także z telefonu w programie ustawiłem, żeby troszkę był obraz jaśniejszy, może nie będzie to do końca widoczne, ale barwa jest bardzo ładnie bursztynowa. Nawet powiedziałbym, mogłaby być te 10% ciemniejsza, ale nie jest to jakimś tutaj wielkim błędem. Widać, jak pracuje tutaj pęcherzyki powietrza. To jest ciekawe. I aromat właśnie bardzo podobny jak w butelce, ale bardziej także czuć taki zapach jakby kwiatów, taką świeżość kwiatową. Ale nie jest wyczuwalna aromat w aromacie, a 9% no to już można byłoby czuć. Teraz taka nuta chleba, ale ładna, ładna, ładna chlebowość. Spróbujemy. Piwo jest średnio wysycone, ale czuć takie malutkie igiełki. No takie te piwo powinno być. Ono nie może być bardzo nagazowane. Ono powinno być właściwie jak porter w tą stronę. Jest już rozgrzewające, już to po tym pierwszym łyku czuję, ale takie fajne rozgrzanie, nienachalne, niezbyt mocne, że za chwilę po prostu no, czuję, aż mnie jakby tam od środka paliło. Jest bardzo tutaj fajnie. Jest dość słodko, ale tutaj się słodycz z tą chlebowością równoważy. Trochę jak na razie ten smak zbyt, zbyt szybko ulatuje, choć z drugiej strony ja piłem jakieś próby tripli, quadrupli robione przez polskie browary i tam było aż za gęsto na tym języku. Tam było w stronę barley wine'a, a jednak quadrupel no nie jest barley wine'em. Nie powinno być aż tak gęście, tak treściwie w tym smaku. Ale na pewno nie jest wodniste piwo. To no dobrze, nalejemy teraz tak bardziej zdecydowanie do prawilniejszego szkła.
Ta butelka jest w ogóle półlitrowa, więc piwo w stylu belgijskim, mocne piwo z zawartością 9% alkoholu za 6 zł, czyli teraz to jest jakieś euro 40, to nawet w Belgii półlitrowego piwa quadrupla byśmy nie kupili. Nie tak, tak jak widzicie i mówiłem, bardzo ładna barwa. Piany właściwie nie ma, taki delikatny kożuszek, ale w quadruple nie słyną z jakiejś takiej piany jak pilsy. Pachnie prawilnie, tak powinno piwo belgijskie. U nas, warząc te piwa, my chcemy być jeszcze lepsi niż Belgowie w tym. Nie, jest to piwo, jest w stylu, jest bardzo pijalne. Ja powiem szczerze, bym musiał sobie zrobić research, do którego mi to piwa jest to belgijskiego podobne, ale z pewnością jest tutaj wszystko ok. I bardzo, bardzo ciekawe piwo. Znaczy ciekawe w tym sensie, że nie szuka się tutaj kwadratowych jaj. Nie chce się robić z jednej strony piwa w stylu belgijskim, ale może coś jeszcze dodamy, może coś jeszcze poprawimy. Ja uważam, że gdyby polskie browary, chcąc robić piwa, bo to są klasyczne style, te belgijskie style, niech one postarają się odwzorować je. Już będzie bardzo dobrze. Jeżeli chcą kombinować, też bardzo fajnie, ale niech mówią, że to jest wariacja na temat quadrupla, tripla, dubla czy innego piwa, innego stylu, blonda na przykład, a nie, że robią właśnie quadrupla, bo to wtedy, wiecie, no nie współgra. Nie, jest bardzo fajnie, jest rozgrzewa, jest i to cały czas jest piwo, bo często te piwa mocniejsze właśnie w stylu jakichś belgijskich, no trochę u nas przechodzą w takie wina jakby, tak? Piwne wina. A to jest cały czas piwo, jest bardzo pijalne, bardzo ładny glossing tu się osadza. Jestem naprawdę ukontentowany, zadowolony. No i jeszcze tutaj w promocji ta cena Obiektywnie mówiąc, jest to piwo, które polecam. O, drzwi się otworzyły, zaskrzypiały. Natomiast powiem szczerze, że troszkę ono mi smakuje lepiej niż Trzech Kumpli, bo ono smakuje bardziej jak triple niż quadrupel. A ja wolę tripla, trochę słabszy. Jeżeli bym miał się czegoś czepiać, że to piwo powinno być jeszcze bardziej wytrawne, tak? I może tego alkoholu te 1-1,5%. Wówczas może by się ten efekt wytrawności udało uzyskać. Ja jeszcze poszukam czegoś tutaj w teku. Nawet ogrzeję. Ale jest to wszystko, co powinno być, tak? Są suszone owoce, jakieś takie skojarzenia, chleb. W ogóle już tak wysycone to piwo, jakby nalać do szklanki zwykłej z grubym dnem, no to ma barwę jak whisky, ale takiej ładnej, szlachetnej. Jest dobrze, jest dobrze, jest prawie bardzo dobrze. Trochę ciała bym dodał, wtedy bym powiedział, że to quadrupel. Gdyby było napisane, że to piwo to jest triple, wówczas bym po prostu powiedział, że to jest piwo sztosowe, natomiast jest to piwo bardzo, bardzo dobre. I naprawdę w takim belgijskim stylu, bo w Belgii jednak te wszystkie piwa od trapistów, każde jednak jest troszeczkę inne, ale jest to bardzo pijalne, nie to co niektóre browary u nas robią, że no te piwo się pije przez godziny, bo ono jest jedno ciężkie, w takim smaku jest gęste, no i w zawartości alkoholu. Ja jeszcze sobie pozwolę powiedzieć szybko o jednym piwie z browaru Bednary, które wypiłem bez degustacji, później żałowałem. To jest piwo, które się nazywa Gruba Berta. To jest stout zwędzony. Tam są dodane bodajże płatki wędzone, macerowane, dębowe macerowane w amaretto. Nie, to było przy porterze, ale ten stout Gruba Berta to jest wędzony i naprawdę no to było bardzo dobre piwo. W stylu idealne, ciemne, bardzo mało nagazowane i ta wędzoność tak podbijała smak. Nie to co niestety w śliwce na bocku z browaru Amber, gdzie ja miałem wrażenie, że właśnie po prostu jestem w wędzarni i jem ten przewędzony boczek. Tam to było bardzo idealne, więc na pewno mogę polecić piwo Maranatha, czyli w stylu Belgian Dark Strong Ale Quadrupel, które oceniam w swojej skali na czwórkę, natomiast grubą Bertę oceniam na piątkę. Może będę miał okazję jechać jeszcze w najbliższym czasie do browaru Bednary. Skuszę się na ich promocję i wówczas, jeżeli będzie gruba Berta dostępna, zakupię i na pewno zdegustuję. To chyba na tyle. Ja sobie posiedzę tutaj na swoim balkonie, dokończę to piwo. Pamiętajmy, aby wspierać polski kraft, wspierać w ogóle wszystkie branże. Jeżeli ktoś jest bardziej związany z branżą Y, niech wspiera Y, jak ktoś z X-em, niech wspiera z X-em. Ja jestem całym sercem z polskim przemysłem piwowarskim, zarówno i poczynając od sklepów, lokali, kończąc na browarach. Więc bądźmy razem, będziemy wtedy mocniejsi. Jak to mówił pan Zagłoba, kupą mości panowie, bo w kupie siła. A wam życzę, byście pili to piwo, które lubicie.